Paradox Interactive zapowiedziało nowe darmowe D L C Cleared for Transfer, które ukaże się czternastego maja. Co pokazali twórcy i czego możemy się spodziewać w nowej zawartości? Dodania do gry możliwości transferu więźniów do niższych rygorów. Przeniesieniu podlegać będą więźniowie o minimalnym, średnim, wysokim i najwyższym rygorze. Więźniowie chronieni, chorzy psychicznie i skazani na śmierć nie są brani pod uwagę. Dodana zostanie zakładka transferu w raportach, w której możemy ustawić kryteria, które możemy aktywować lub dezaktywować oraz ich wartość do zmniejszenia rygoru, którą również możemy zmieniać. Aby transfer się powiódł, więzień nie może atakować pracowników, mieć na koncie morderstwa na pracownikach i innych więźniach, próbować ucieczek, posiadać niebezpieczną kontrabandę oraz należeć do gangu. Pozostałymi kryteriami jest procent recydywy więźnia oraz ilość zdanych programów resocjalizacyjnych. Poza tym możemy również sprawdzić, ilu więźniów spełnia dane kryteria. W zakładce więźniowie w raportach oprócz standardowych informacji będziemy mogli zobaczyć, ilu więźniów chce przeniesienia oraz ilu kwalifikuje się do przeniesienia. W tej zakładce będziemy mogli również przenieść pojedynczych więźniów gotowych do transferu lub przenieść wszystkich. Będziemy mogli przydzielić kucharzy, lekarzy, woźnych, ogrodników do konkretnych pomieszczeń oraz tworzyć własne sektory, na przykład połączony sektor minimalnego rygoru ze średnim. W logistyce pojawią się nowe funkcje, dzięki którym możemy zobaczyć wszystkie informacje o konkretnych sektorach bezpieczeństwa, między innymi ilu mamy w nich więźniów i ilu więźniów chciałoby być przeniesionych do tego sektora, jakość pomieszczeń w danym sektorze oraz dostępne przywileje i inne udogodnienia, które dają nam po przeliczeniu ocenę sektora w skali od zera do dwustu pięćdziesięciu. Dodane zostanie nowe pomieszczenie, czyli sala gimnastyczna, w której więźniowie będą mogli zaspokajać potrzebę ćwiczeń, tłumić swoją agresję oraz trenować, żeby stać się silniejszym, co zapewni im nowe cechy reputacji. Pomieszczenie musi mieć wymiary minimum siedem na siedem, być wewnątrz budynku, posiadać ławkę do ćwiczeń oraz matę gimnastyczną. Wraz z wprowadzeniem tego pomieszczenia otrzymamy nowe sprzęty do ćwiczeń, takie jak ring do walk, stół z piłkarzykami, stół do ping-ponga, worki treningowe, bieżnie, ściany do wspinaczki z opon, hantle oraz wcześniej wspomniane maty gimnastyczne. Zmieniony zostanie wygląd automatów do gry, dodane zostaną stoły do gry w szachy, rzeźba naczelnika, system nagłośnień, tablice szkolne, stacje komputerowe, owalne stoły, obrazy, wentylatory, watercooler, klatki dla ptaków, różne rodzaje łóżek, takich jak stare łóżko oraz wygodne łóżko oraz materace z pianki i wygodne poduszki, które można do nich dodawać. Nowa zakładka w obiektach, czyli znaki.
Twórcy nie pokazali jej, ale możemy się domyśleć, że będą tam dostępne różne tabliczki z literami, cyframi i innymi obrazkami. Nowe rodzaje ścian, płot, który zamiast ziemi ma pod sobą trawę, ściany ze slumsów, zardzewiałe, opuszczone, zarośnięte ściany, płot z bambusa, kolorowe ściany, niebieskie, pomarańczowe, czerwone, białe oraz żółte, związane z rygorami oraz ścianę nazwaną przez twórców Decoy. Drzwi dostały osobną zakładkę w opcji budowania ścian i drzwi. Nowe rodzaje podłóg, póki co twórcy pokazali tylko podłogi związane z rygorami, ale możemy przypuszczać, że będzie ich więcej. Dostaniemy również nowy wygląd zakładki polityki w raportach oraz możliwość ustalania kar i przywilejów dla konkretnych rygorów. Będziemy mogli zwalniać większą ilość pracowników, zaznaczając ich zamiast usuwać pojedynczo. Z pewnością wielu rzeczy jeszcze nie pokazano, ale D L C zapowiada się naprawdę ciekawie. A co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał oraz ocenić film. Mówił do was Fishu i do usłyszenia w przyszłych materiałach. Cześć!